Witam serdecznie wszystkich przed monitorami. Na początku chciałbym przeprosić za dłuższą przerwę w odcinkach, ale niestety nie mogliśmy znaleźć ludzi, którzy połasiliby się na tak marne nagrody, jakie oferujemy. Na szczęście trafiło się trzech głupków, których zapowiem. Pierwszy z nich to aktualny mistrz Meneliady, Michał Siur. Dwukrotnie wygrał nasz program i jeśli uda mu się ponownie wygrać, dostanie on miano Menela Roku. Kolejny uczestnik to Misza z Ukrainy. Misza opowiedział nam, że w swoim kraju nie ma sobie równych. Jak widać, nadaje się do naszego programu idealnie. Trzecim uczestnikiem jest Bogdan Ciołek.
Zabierać te światła, czego mnie razi ta pałacza?
Spokojnie, panie Bogdanie, to tylko reflektory. Pan Bogdan, jak widać, jest przyzwyczajony do ciemności. Znaleźliśmy go z jednej z piwnic, gdzie aktualnie mieszka. Życzymy powodzenia całej trójce i przechodzimy do pytań. Jak nazywa się lekarz leczący pandy? Odpowiada jak zwykle najszybszy Michał Siur. Słuchamy.
Krótko i na temat. Pan doktor.
W naszym programie często naciągamy odpowiedzi naszych mniej inteligentnych uczestników, więc zaliczamy taką odpowiedź. sto punktów dla Siureczka i przechodzimy do kolejnego pytania. Jak czuje się ogórek w śmietanie? Odpowiada pan Bogdan Ciołek. Widać, refleks pan ma również dobry.
Panie, panie, na ulicy refleks jest najważniejszy. Musisz być szybszy od pozostałych, żeby przetrwać. Odpowiedź brzmi mizernie.
Świetna odpowiedź. Siur może czuć się zagrożony w dzisiejszym odcinku.
Ten menel nie dorasta mi do pięt, kierowniku.
O tym dowiemy się pod koniec odcinka, ale teraz lecimy dalej z pytaniami. Jaka jest najczęstsza wada postawy u mężczyzn? Odpowiada znowu Siur.
Dupa na boku.
Świetna odpowiedź. Kolejne sto punktów dla Siureczka, a ja czytam kolejne pytanie. Jaki jest ulubiony ser ratownika? Kurza twarz. Misza chyba się jorgnął, że tu trzeba się zgłaszać. Słuchamy odpowiedzi.
Jeszcze raz.
Ja nie понимаю, что ты пиздишь до меня.
Jak nie понимаю, to spierdalaj do swojego kraju. Teraz mnie czaju?
Ja ciebie zajebie.
Stop. Przerwać to. Tylko bez rękoczynów tutaj marginesy pierdolune. Chociaż z drugiej strony racja. Potrzebny ten Misza tutaj jak kurwie majtki, jak i tak nie rozumie niczego. A chuj tam. Wracamy do pytania. Skoro Misza nie pani Maju, odpowiada numer jeden. Jaki jest ulubiony ser ratownika?
Teraz to będziesz miał lipę na rejonie. Zadarłeś z niewłaściwym menelem. A ratownika ulubiony ser to topiony. <laughs>
Bardzo dobrze. Kolejne punkty lądują na koncie Michała Siura. Czas na kolejne pytania. Jaka jest ulubiona jajecznica kata? Odpowiada pan Bogdan.
Dobrze ścięta.
Brawo! Dobra odpowiedź. Ciołek wraca do gry o zwycięstwo. Gotowość bojowa i czytam kolejne pytanie. Jak się nazywa rozmowa wędkarzy? Siur najszybszy. Słuchamy znawcę wędkowania.
Pogawędka.
Doskonała odpowiedź. Przechodzimy do kolejnych pytań. Jaka jest różnica między komputerem a praniem? Odpowiada Boguś.
Inaczej się zawiesza.
Doskonale. Wrócił pan do rywalizacji o wygraną. Przed nami ostatnie pytanie.
A pierdolą was. Idę na chuj.
Ty też spierdalaj, pajacu.
Nikt raczej za Miszą tęsknił nie będzie, więc czytam ostatnie pytanie, które zdecyduje, kto wygrał dzisiejszy odcinek. Jest to pytanie za trzysta punktów. Emocje sięgają zenitu, więc nie przeciągam i czytam. Co mówi kartka do kartki? Niewiarygodne. Siur najszybszy na rejonie. Słuchamy odpowiedzi.
Chyba cię pogięło.
Jak ty się do mnie odzywasz, Menelu?
Debilu, odpowiedź na pytanie, co mówi kartka do kartki, jest chyba cię pogięło.
Mm, okej. Zamotałem się troszkę. Za dużo czasu spędzam z ludźmi waszego pokroju i sprowadzacie mnie do swojego poziomu. A trzeba było się uczyć. Mama dobrze radziła. Podsumowując, dobra odpowiedź. Pan Michał Siur wygrywa trzeci z rzędu odcinek i zostaje niekwestionowanym menelem roku. Otrzymuje pan czek w wysokości trzydzieści polskich złotych. Gratulacje.
Tyle kasiury, co ja z tym zrobię? Kto by pomyślał, że człowiek się tak w życiu dorobi?
Państwu już dziękujemy i życzymy miłego dnia. Do zobaczenia wkrótce.
Ej, zaraz, zaraz. Myślisz, że wyjdę stąd z pustymi rękoma? Rzeczywiście cię pogięło. Ile to waży? Dwadzieścia trzydzieści kilo. Yy, nara.
Ciołek pijaczyno, wracaj w tej chwili.